Polityka finansowa Małej Fabryki Potańcówek. Przed organizacją potańcówki zarząd szuka odpowiedniego miejsca i rezerwuje je na określony termin. Koszt wynajęcia miejsca na określoną liczbę godzin oraz koszt organizacji sprzętu grającego są podstawowymi wyznacznikami ceny biletu. Następnie organizowana jest rezerwacja biletów. Rezerwacja odbywa się wyłącznie u prezesów zarządu poprzez bezpośredni kontakt z nimi. Najlepiej byłoby, gdybyś zarezerwował bilet właśnie teraz, po obejrzeniu tego filmiku, gdyż wtedy to ułatwisz nam wszystkim proces obliczania kosztu dla pojedynczej osoby. Rezerwacji dokonać możesz drogą mailową lub dzwoniąc do któregoś z naszych przedstawicieli na numer telefonu. Możesz również napisać do któregoś z nas na Facebooku. Rezerwacja to jeszcze nie kupno biletu. Nie wiąże się ona z żadnymi kosztami, ale pamiętaj, że rezerwujesz jedynie możliwość nabycia biletu. Jeśli dokonałeś rezerwacji, to masz bezwzględne pierwszeństwo kupna. Osoby poniżej szesnastego roku życia muszą zarezerwować bilet razem ze starszym kolegą, koleżanką, który również zarezerwuje bilet dla siebie i stawi się na zabawie. Pamiętaj, rezygnując z zarezerwowanego biletu sprawiasz, że inne osoby zapłacą więcej. Również jeśli nie będzie Ci się chciało dokonać rezerwacji, tylko po prostu przyjdziesz w dzień zabawy i kupisz bilet na miejscu, jego cena będzie wyższa niż w wypadku, jeśli dokonałbyś rezerwacji wcześniej. Rezerwuj odpowiedzialnie, rezerwacja się opłaca. Po zamknięciu terminu rezerwacji ustalana jest cena biletu na podstawie ilości osób, które dokonały rezerwacji. Wszystko według wzoru.
Cena biletu równa się koszty organizacji dzielone przez zero przecinek dziewięć razy ilość rezerwujących osób. Te dziesięć procent osób pomijane jest, aby zabezpieczyć się przed kosztami potencjalnych rezygnacji z rezerwacji.
Po ustaleniu ceny pozostaje ona niezmienna, nawet jeśli więcej osób kupi wejściówkę, już po terminie rezerwacji. Każdy przed wejściem musi okazać bilet oraz podpisać się pod regulaminem. Osoby, które będą chciały kupić bilet w dniu imprezy, będą mogły to zrobić przy wejściu. Jeżeli z powodu osób, które kupią bilety po rezerwacji, pozostaną nadwyżki kapitału, to zostanie on podzielony na wszystkich uczestników zaraz po zakończeniu przedsięwzięcia.
Nie pomijając oczywiście zabezpieczenia dziesięć procent, omówionego wcześniej. Wszystko według wzoru.
Zwrot per capita równa się zysk minus koszt dzielony na ilość kupionych biletów. Uwaga! Osoby, które nie zgłoszą się w dzień zabawy po swoją należność, zostają pozbawione prawa do niej. Po zabawie skieruj się do personelu. Wydadzą ci oni twoją należność, jeśli takowa będzie.